Witajcie.
Witajcie.
Jurek z widłami, a dzisiaj niech będzie Jurek z widelcem. Tomek Sielicki.
Kamila Kokot.
No i dzisiaj wpadliśmy na pomysł, że zrobimy coś z dawnej wrocławskiej kuchni, coś bardzo prostego, wrocławski krem kawowy. Trochę przypomina górnośląską szpajzę. Deser jest bardzo prosty, bo co potrzebujemy? 3 jajka i ucieramy z cukrem 3 żółtka najpierw. 2 gramy żelatyny rozpuszczamy w 2 łyżkach wody i potrzebujemy jeszcze pół szklanki mocnej kawy, czyli espresso.
Wody. Schłodzonej kawy.
Robimy jak do tiramisu. Schładzamy i mamy już podstawowe składniki, a białko ubijamy. No i co? Będziemy łączyć teraz.
Tak.
No to co? Dajemy do pucharków, tak.
Wrzucamy do lodówki do schłodzenia.
To co? Stężało.
Z gorzką czekoladą.
Tak. Wrocławską kawową piankę zjeść. Także smacznego.
Na zdrowie.